Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. O, dzisiaj gramy z moim kolegą. Oczywiście on jest w naszym klanie. Oj, czekajcie, bo to jak jesteś Patryk, to wiesz, z kim siedziałeś na matmie, powiesz. Z... No. A! Dołączajcie do klanu. Dobry jesteś. Fajny klan. Dobra, jesteś Patryk. Hej, ty, polecam subować kanał XD. Kiedy wstawiasz? Kiedy wstawiam odcinek? No, najprawdopodobniej dzisiaj. Dzisiaj jak się uda. Tak, właśnie. Na niektórych filmikach nie mówię, ale subskrybujcie kanał. Łapeczka w górę, łapeczka w górę pod tym filmem. I no i jeszcze, no zalecam subować kanał. Oj, trochę ściszam. Dobra, zacznijmy. On gra, widzicie, kupił sobie rozbójniczkę. Halo? O nie, neta nie mam. To trochę lipa, lipa, pipa. Oj, sorry. Najprawdopodobniej nie wrzucę tego odcinka jak za... Okej, chyba wrzucę. Jednak wrzucę, bo widzicie, że tutaj kurde nam się odpalił, ale będziemy mieli lagi. O Jezus. Przepraszam was za lagi. No to spokojnie przejdziemy. O Matko Boska, jakie lagi. O, Karl! Jak wiecie, na moim telefonie, na FanVCR koncie trafiłem Karla i już mam 20 postaci. Wow! Tam kuźwa nasz kolega Michał się kampi. Jeśli chcielibyście drugi odcinek z nim, napiszcie w komentarzu. A i gdy, jak widzieliście, był poprzedni odcinek z Fortnite'a. I to samo, jeśli chcielibyście więcej, piszcie w komentarzu. No to już na tamten, o, dwie osoby mnie oglądają. Czyżby jestem na Brawl TV? Wow!
Uwaga, uwaga, jakie my mamy laginsy. No. My tutaj stoimy i lamimy. My jesteśmy lamy. Pa. Michał Podłogaty, Michał Podłogaty ginie, nie żyje. Dobrze, Michał Podłogaty. Spieprzam. Kurna. Plus 4. Najprawdopodobniej odcinek z Fortnite'a wleci za tydzień. No to... O, słyszycie? Papierek, bo jestem w kiblu i jestem żulem. Jak jest żul, nie? Mówicie, że żulem. O, widzicie, że kuźde. Necik nie pozwala nam na granie. Internet nam nie pozwala. Dlaczego internecie mi nie pozwalasz grać? O, plus 4, patrzcie. Patrzcie, my jesteśmy pro. Na lagach żeśmy zrobili trzecie miejsce. Patrzcie, napiszcie w komentarzu, czy Michał Podłoga opłacało się mu czy opłaca mu się kupować rozbójniczkę, czy nie. I napiszcie w komentarzu, kto ma ile skinów kupionych. Napiszcie w komentarzach, ile kto ma skinów kupionych. A ja chyba będę po tej walce kończył odcineczek. No widzę, że kurde nikt nie wbija na kanał, a więc... O, dobra, już nie mamy lagów. Ile mamy kresek? O, dobra, czyli nie będzie lagów, bo jak mam powyżej... To już nie ma lagów. O, kolcik! Siema, kolcik! Dobra, tam Michał się nim zajmiesz? Dobra, pomogę ci trochę. Jezu, na hita jest. O, Wizard Barley! Dobra, pipa tu jest. Przepraszam, że tak mówię, no ale pipa, no to dla mnie pipa, no. Sorry, ale no pipa, no to dla mnie piperka. Piper to w ogóle to dla mnie pipa, nie? Takie piperka, pipa. Ej, chodź tu, Kajtus. Nie to... O Jezus Maria, dlaczego wyskoczyłem na wskocznię? Ult, ult, ult! Kurwa, jakie lagi! Sorry, że się... Ale... No... O kurde. Coś nie wyszło. Wyjście. Zagramy teraz nagrodę. 5 minus 5 puszek. Wow. Nie mam broka.
Co napisałem? Dobra, gówno jednak. Jedziemy z tym koksikiem. Szybciej. Co on tu napisał? Starcie zakończyć. Szybciej. No panie, bo będę kończyć. Ej, zagramy showdown. Nie. Okej, jedziesz. No Jezu, szybciej. Okej. Proszę. Jak wybierzesz bloka, to jesteś pro, a jak nie, to noob. Gdybyście widzieli, to się wkurza, nie? Na tego typa. Niedługo będzie odcinki z kamerą. Jeśli chcecie odcinki z kamerą, zostawcie lajka i suba. Ej! <laughs> Musiałem strzelać XD. Pamka. No widzicie, że na tą mapę jest dobre albo Barley, albo Dynamike. Ale dla mnie lepszy Dyna. Bo to jest w końcu. Tak, tak, dnia, dnia. Jeśli oglądacie TikToka, to wiecie, o co chodzi. Tak, tak, dnia, dnia. Tak, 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 dyna, dyna. Hopa, dyna, dyna. Patrzcie, dojeżdżamy typa. A, bulcik! Dobra, dojechałem tam kogoś. To Marlo, brawo Andrzej. Ja tu jestem pro i ja tu dyktuję warunki fiuty. Ajajajajajaj, sorry, że tak się odzywam, ale trochę... Aha, leczonko. To ja... Dawaj, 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 Pamka dojeżdżasz. Pomysł w niedobrej sytuacji. Dawać, kur. Dawaj, z dwóch stron. Ja pierdzielę, ona jest za pro, żeby z nią wygrać, po prostu. Chciałbym sobie nabić ulta. Nie! Jeszcze jeden hit. Jeszcze, kurde. Szelkę, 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 dojedźmy ją. Kuźwa, ona jest w czarnej dupie, no nie. Wiecie, gdybyśmy teraz dojechali Shelly, Pam i Barleya, to byśmy zrobili wina. Dobra, dawaj, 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 to pięknie. Teraz będzie trudno dojechać tą Szelkę, bo ona jest za mocna. Ona jest za pro, po prostu jest za pro, nie? Dawaj, Patryk Dubla. Kurwa! Przepraszam. Ta kuźwa Shelly jest za dobra. Dawaj tam pojeba. Tego pomyślałem, że zabiję tego pojeba. Dawaj, Mortis, dobrze, Mortar. Dobra.
Dobra, otwieramy Brawl Boxa i kończymy ten odcinek. What the fuck? Gemy. Dobra. To. Okej. To żegnam wszystkich. Jeśli chcecie, żebym kupił tą złoty Barley i to, no to piszcie w komentarzu. I żegna się z wami Michał, ty i ja. Cześć! A, nie, przepraszam, jeszcze jeśli chcecie odcinek z głosem, czy z tymi, co gram, to piszcie w komentarzu. I cześć!